Dzień dobry, życzę Państwu dobrego dnia i życzę nam wszystkim dobrego, wspólnego wieczoru. Mam nadzieję, że godzina 20:30 to już będzie taki czas na zatrzymanie i spokojne poukładanie sobie myśli w głowie. A dziś o godzinie 20:30 na pokładzie Rozmawiam, bo lubię pojawią się autorzy książki Wiktor Bater, Wesoły rajski ptak, co oznacza, że będą razem z nami dziś pani profesor Izolda Kiec i Jarema Jamrożek. Prawie 900 stron opowieści o bardzo intensywnym życiu, opowieści też o śmierci, z którą tak trudno się pogodzić. Zacznę od przedstawienia autorów. Pani profesor Izolda Kiec jest literaturoznawczynią, jest również teatrolożką i kulturoznawczynią, założycielką Instytutu Kultury Popularnej. Na co dzień pracuje na Uniwersytecie Artystycznym w Poznaniu. Kiedy wymawiam jej imię i nazwisko, to od razu moje myśli i pewnie myśli wielu czytelników biegną w stronę poezji Zuzanny Ginczanki, bo to pani profesor odpowiada za opracowanie zbioru Poezje zebrane z lat 1931-1944. Pani profesor Izolda Kiec jest też biografką poetki. W Marginesach ukazała się 2 lata temu książka Ginczanka nie upilnuje mnie nikt. Jarema Jamrożek dzisiaj myślę, że będzie taką osobą, która zadba o to, żeby nasze maratony literackie nie zamieniły się w ultramaratony. Myślę oczywiście o długości naszych rozmów. Jarema jest radiowcem i musi wstać w piątek rano o godzinie 5, więc musi się też o odpowiedniej porze położyć. Ja to szanuję i doskonale rozumiem, bo mam za sobą też doświadczenie poranków i doskonale wiem, co to znaczy pobudka o 5 rano. Więc cały czas z tyłu głowy podczas tego spotkania też będę miała to, że Jarema musi o odpowiedniej porze po prostu się położyć spać. No ale pogadamy sobie, zarezerwowałam sobie czas z autorami, bo wspólnie ustaliliśmy, że ta opowieść potrzebuje czasu i przestrzeni. Tak jak powiedziałam, prawie 900 stron opowieści, w środku ocean tematów, więc z tego oceanu spróbuję zrobić morze i w tym morzu z pewnością wszyscy dziś wieczorem się zanurzymy. Jarema Jamrożek jest absolwentem dziennikarstwa Uniwersytetu Warszawskiego. Od kilkunastu lat pracuje jako dziennikarz radiowy i telewizyjny. Pracował m.in. w Superstacji jako podopieczny Wiktora Batera, a obecnie związany jest z Radiem Eska Rock. Na książkę, o której dziś sobie porozmawiamy, składają się rozmowy prowadzone z Wiktorem Baterem przez Jaremę, ale także przez panią Izoldę Kiec. Pojawiają się też rozmowy innych dziennikarzy, które są obficie cytowane. I bardzo dużo o sposobie odbioru świata, o sposobie wrażliwości dziennikarza, korespondenta wojennego, jakim był Wiktor Bater, mówią jego teksty publicystyczne. One do tej pory funkcjonowały w rozproszeniu, ponieważ pojawiały się w różnych mediach, w różnych gazetach i dzięki mrówczej pracy pani profesor dostajemy je tutaj, skupione w jednym miejscu. Ich lektura jest fascynująca. Bardzo często też w tej książce autorzy odnoszą się do książki samego Wiktora Batera zatytułowanej Nikt nie spodziewa się rzezi. Notatki korespondenta wojennego. Książkę zresztą otwiera następujący fragment. Dziennikarz może umrzeć, ale pozostawi coś na papierze, taśmie filmowej dla tych, którzy żyli i kochali. Dla tych, którzy nie chcą zapomnieć. Dla tych, którzy oddali życie lub którym je zabrano. Wreszcie dla tych, którzy chcą wiedzieć dlaczego. Ta książka, jak zaznaczają autorzy, jest przeznaczona nie tylko do czytania, ma być także książką do słuchania albo do wsłuchania się. Także we wszystko to, co znajduje się między słowami. Być może to tam właśnie, pomiędzy, szukać trzeba odpowiedzi na pytanie zadane po śmierci Wiktora przez jednego z kolegów dziennikarzy, pytanie, które boli najbardziej ze wszystkich. Witia, что случилось? Czyli Witia, co się stało? W przypadku Wiktora Batera myślę, że dziennikarstwo to na pewno nie był tylko wyuczony zawód, a sposób na życie. Zresztą bardzo lubię jego definicję. Jestem dziennikarzem, to sztuka bycia uszami i oczami odbiorcy. Opowieść o Wiktorze Baterze składa się z bardzo wielu części. Obserwujemy oczywiście jego rozwój jako dziennikarza, jako korespondenta wojennego. Dla mnie też arcyciekawa okazała się część poświęcona rodzinie, bo ona pokazywała korzenie dziennikarza. W jednej z rozmów Wiktor Bater mówi: pamiętam, że w naszym warszawskim domu na Ochocie w jednym z pokoi było tajemnicze biurko, zamykane na mosiężny kluczyk. I o tej tajemnicy biurka myślę, że dzisiaj wieczorem też porozmawiamy. A już teraz mogę Państwu powiedzieć o wyjątkowej osobie, o pani Agnieszce Troszce, która uratowała z warszawskiego getta żydowskiego chłopca. I tym żydowskim chłopcem był ojciec Wiktora Batera, pan Zdzisław. Ten temat bardzo długo w rodzinie w ogóle nie funkcjonował, był wręcz tematem tabu. Bardzo późno panowie zaczęli na ten temat rozmawiać. I w tym kontekście, kiedy sobie człowiek wyobrazi, co musi czuć ojciec, kiedy jego dziecko wyjeżdża w takie rejony, gdzie wojna, gdzie śmierć jest tak bardzo blisko, jest bardzo poruszające. Jest taki fragment, kiedy Wiktor Bater mówi wprost: ze swoimi doświadczeniami z getta warszawskiego ojciec wiedział, co to jest wojna i bardzo moje wyjazdy przeżywał, bardzo. Ja się śmiałem z niego, tatełe, co tu tak przeżywać, co się tak stresować, przecież robota jest robota. Nie, synu, to nie jest robota, ocierasz się o śmierć. Widzisz śmierć, widzisz łzy, krew, a ja wiem, co to jest. I tak naprawdę po tych pierwszych moich wyjazdach zaczęły się poważne rozmowy z ojcem. Tego nie było wcześniej. W dużej mierze cała ta książka jest właśnie opowieścią o tym, że Kiedy człowiek obserwuje cierpienie niewinnych, to o czym mówiła Susan Sontag, traci niewinność, ale traci też spokój. Ta wojna już na zawsze zostaje w człowieku. Patrzymy na młodość, na dojrzewanie Wiktora Batera, poznajemy jego siostrę, mamę, patrzymy na czasy nastoletniości, bardzo intensywne. Wiktor Bater miał 14 lat w trakcie narodzin Solidarności, 15 w chwili wprowadzenia stanu wojennego. Mieszkał wtedy w Izabelinie i ten Izabelin był takim niewiarygodnym tyglem ludzi z najróżniejszych środowisk i w ten etap życia Wiktora Batera też możemy zajrzeć dzięki tej książce. Warto od razu powiedzieć, że studiował rusycystykę i judaistykę i na tę judaistykę zdecydował się po tym, kiedy dowiedział się o historii swojego ojca, o jego żydowskim pochodzeniu. Jak opowiada, kiedy dowiedziałem się tak naprawdę, skąd jestem. Bardzo ważne zdanie. Z jednej strony śledzimy historię o konkretnym człowieku, ale śledzimy też historię tego, jak zmieniają się media. Bo jesteśmy z Wiktorem Baterem w Informacyjnej Agencji Radiowej w tych czasach, kiedy jeszcze dźwięk można było wręcz trzymać w dłoniach. Myślę o tych momentach, kiedy dziennikarze po prostu mieli taśmę w dłoniach, nożyczki i kleili poszczególne wypowiedzi. Co to już jest doświadczenie, którego nie mogą skosztować młodzi adepci dziennikarstwa. Jesteśmy razem z nim w Telewizji Polskiej, w Polsacie, w TVN-ie, w Radiu Z. Piszemy razem z nim, a w zasadzie śledzimy to, co napisał w różnych mediach. Jest też taki fragment dla mnie bardzo poruszający. Rozmowa, którą przeprowadziła Izolda Kiec i pytanie, które wybrzmiewa i jeszcze bardziej wybrzmiewa odpowiedź. Z tego, co pan mówi, wynika, że rację mają ci, którzy twierdzą, iż wojny są nieludzkie. Co się dzieje z ludźmi w czasie wojny, pyta pani profesor. I ta odpowiedź, która zostaje na długo. Wojny są jak najbardziej ludzkie, bo tylko ludzie się tak bawią, odpowiada Wiktor Bater i przyznaje, że kiedy bardzo często mówi się o zezwierzęceniu, to we mnie jest protest, bo zwierzęta się tak nie zachowują jak ludzie. I tutaj Wiktor Bater z tą swoją odpowiedzią trafia w punkt. Wojny są jak najbardziej ludzkie, bo tylko ludzie się tak bawią. Rozwija oczywiście tę wypowiedź. Wojny znieczulają, osłabiają wrażliwość, uodparniają na śmierć, na pewno, na widok krwi. W moim przypadku, opowiadał, wojny sprawiły, że na mnie obrazy śmierci w ogóle nie działają. Może to jest o tyle dobre, że podobnie jak w przypadku ratowników medycznych, strażaków, policjantów, możliwość niesienia pomocy w ekstremalnej sytuacji jest znacznie łatwiejsza. Jest się w stanie zapanować nad zmysłami, które w normalnej sytuacji krzyczałyby nie, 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 ratunku, nie.
Co robią wojny z ludźmi? W przypadku choćby Rosjan, bo o nich wiem najwięcej, znieczulają negatywnie, to znaczy znacznie osłabiają docenienie wartości życia. Dla Rosjan życie tak naprawdę dzisiaj jest, jutro go nie ma. To jest strasznie smutne, że bardzo często w Rosji jest właśnie tak, iż pozbawić kogoś życia to jest jak splunąć. To jest deprawacja, która bierze się między innymi z konfliktów z Afganistanu w latach 80., przez który przemknęła bardzo duża część obecnie już dorosłego pokolenia, potem z Czeczenii i wszelkiego rodzaju innych akcji. Takie osłabienie przyjmowania wartości ludzkiego życia jest bardzo niebezpieczne, zwłaszcza gdy przenosi się na czas pokoju. Stąd wzięły się brutalne wojny mafijne, choćby lat 90. w Rosji. Mówi się tam burnyje dziewianostyje, czyli burzliwe 90., kiedy eliminowanie konkurentów w biznesie zakrojone na szeroką skalę brało się między innymi z tego, że to byli w bardzo dużej mierze chłopcy, dla których zadział się Afganistan, zadziały się inne wojenne historie i potem to już nie miało żadnego znaczenia, co się zdarzy. Jeżeli facet po wojnie w Czeczenii, najpierw jako poborowy, potem kontraktowy żołnierz wraca do domu z zespołem stresu pourazowego, którym się w Rosji nikt nie zajmuje, bo tutaj wystarczy szklanka wódki, coś się nagle dzieje z chłopakiem, z dziewczyną, z tym, kto był na wojnie. Wojna zmienia, wojna znieczula i to potrafi być bardzo niebezpieczne znieczulenie. Jarema Jamrożek w jednej ze swoich rozmów przywołuje też ten moment, kiedy Wiktor Bater po raz pierwszy styka się z wojną, z cierpieniem, z bezsilnością. Przywołuje wyprawę z 1992 roku, kiedy to Wiktor Bater razem z innymi dziennikarzami i z konwojem Polskiej Akcji Humanitarnej przygotowanym przez Janinę Ochojską jadą do Sarajewa i on mówi wprost: to nie była wojna, to była rzeź. To było nieporównywalne z czymkolwiek. Miałem 26 lat, nie byłem nigdy tak blisko śmierci, tak blisko realnego zagrożenia życia i śledzimy taką relację człowieka, który kompletnie nie jest przygotowany na to, co zobaczy. Młodego mężczyzny przed 30, który po raz pierwszy widzi okrucieństwo z bliska. Jednocześnie, czytając tę książkę, patrzymy też na taki rodzaj uzależnienia, kiedy już człowiek zaczyna móc funkcjonować tylko w takich warunkach i w takim rytmie, który wymaga pełnej gotowości, który generuje ogromne ilości adrenaliny. Wiktor Bater opowiada też o tym, że w pewnym momencie stał się takim człowiekiem do zadań specjalnych w polskich mediach i zawsze nosił ze sobą to, co niezbędne, czyli miał ze sobą szczoteczkę do zębów, pastę, ubrania na zmianę, to wszystko spakowane w plecaku, był gotowy w każdej chwili do wyjazdu. I mówił wprost, że tego uzależniło w zasadzie natychmiast i te powroty do spokojnej Warszawy były czymś bardzo trudnym. W tym spokoju trudno mu było się odnaleźć. Są też takie fragmenty tej książki, które brzmią wręcz proroczo. Oczywiście, kiedy mamy świadomość już teraz tego, co się dzieje, jak daleko posunęła się Rosja i jak ogrom cierpienia jest udziałem wielu ludzi w Ukrainie.
Wiktor Bater mówił coś takiego: demony mogą wychynąć w każdej chwili, a Europa obecnie bardzo się radykalizuje i nie dam sobie głowy uciąć twierdząc, że w cywilizowanej Europie nie dojdzie do podobnych scen, jakie miały miejsce w czasie II wojny światowej. Potwór w człowieku cały czas jest, drzemie i tylko czeka, żeby się ujawnić. Ja to niestety na każdej wojnie widziałem. Zmieniły się czasy, zmieniły się uwarunkowania, natomiast wciąż jesteśmy tacy sami i wywołać tego typu koszmary jest bardzo łatwo. Ja dzisiaj podczas tej rozmowy też chciałabym na chwilę zatrzymać się przy takiej książce, o której nie bez przyczyny wspomina pani profesor Izolda Kiec. Myślę o książce Śmierć nie ma ostatniego słowa. To zdanie jest znaczące w kontekście historii Wiktora Batera i na pewno nad nim też się zatrzymamy. Zapraszam z całego serca. Widzimy się dziś o godzinie 20:30 w Centrum Zainteresowania książka Wiktor Bater – Wesoły rajski ptak.